Dziwna ludzka natura, kiedy jedni przejmują się, drudzy nie widzą problemu. Biblioteka ma na to sposób, ucieczka do świata książki. Tam tego jeszcze nie pisali. Dlatego zapoznajmy się z aktualną ofertą ośrodków kultury. Są ograniczenia, ale jeszcze nie jest tak źle, jak było wraz z wiosną. Warto poczytać, pooglądać, ale przede wszystkim posłuchać, czym miejskie biblioteki chcą nas zainteresować.
Mimo tego, że jest czerwona strefa, można do nas przyjść, wypożyczyć książkę, którą można sobie wcześniej zamówić telefonicznie lub napisać do nas maila. Oprócz książek drukowanych oferujemy Państwu dostęp do platformy Legimi. Bezpłatny kod można pobrać u bibliotekarza. Również wykupiliśmy dostęp do platformy e-book Libra. Tam są już książki popularno-naukowe, głównie dla studentów, dla nauczycieli. Również zachęcam po odbiór kodu. Także udostępniamy kody do nauki języków obcych na platformach online i też te kody są dostępne u nas. Dla tych, którzy nie mają swojego czytnika lub czytają na smartfonie, mogą taki czytnik wypożyczyć sobie u nas w bibliotece. Tak, dysponujemy touchami Lux 4, one są za kaucją u nas udostępniane. Można sobie wypożyczyć również audiobooka, żeby umilić ten trudny czas, czy filmy. Cały czas kupujemy dla Państwa nowości, także wszystkie książki z list bestsellerów są u nas dostępne. Można również przyjść, zobaczyć wystawę pana Ryszarda Makrzyńskiego, Pasja w kadrze zamknięta. Wystawa jest dostępna do 15 listopada. Także pomimo tego trudnego okresu nasza biblioteka, uważam, że naprawdę ma bardzo ciekawą ofertę. Również we współpracy z Biblioteką Wojewódzką oferujemy spotkania online. Są one u nas dostępne na Facebooku, więc można sobie po prostu śledzić naszą stronę. Zapraszam wszystkich do śledzenia naszego fanpage'a, czy również zaglądania na naszą stronę internetową.